Jego Eminencja ks. kardynał Tarcisio Bertone, sekretarz stanu Jego Świątobliwości.
Beatissimo Padre, con sentimenti di grande commozione e di profondo rispetto, non solo la Chiesa ma tutto il mondo hanno appreso la notizia della sua decisione di rinunziare al ministero di Vescovo di Roma, successore dell'Apostolo Pietro.
Wasza Świątobliwość, z uczuciem wielkiego wzruszenia i głębokiego szacunku, nie tylko Kościół, ale także cały świat usłyszał wiadomość o decyzji Ojca Świętego dotyczącej rezygnacji z posługi biskupa Rzymu, następcy apostoła Piotra.
Non saremmo sinceri, Santità, se non le dicessimo che questa sera c'è un velo di tristezza sul nostro cuore.
Nie bylibyśmy szczerzy, Wasza Świątobliwość, gdybyśmy nie powiedzieli, że tego wieczoru nasze serca ogarnia zasłona smutku.
In questi anni il suo magistero è stato una finestra aperta sulla Chiesa e sul mondo, che ha fatto filtrare i raggi della verità e dell'amore di Dio, per dare luce e calore al nostro cammino, anche e soprattutto nei momenti in cui le nubi si addensano nel cielo.
W tych latach Twoje nauczanie stało się oknem otwartym na Kościół i na świat, przez które przenikały promienie prawdy i Bożej miłości tak, aby obdarzać światłem i ciepłem naszą drogę, także, czy raczej przede wszystkim w chwilach, kiedy na niebie zbierały się chmury.
Tutti noi abbiamo compreso che è proprio l'amore profondo che Vostra Santità ha per Dio e per la Chiesa che l'ha spinta a questo atto, rivelando quella purezza d'animo, quella fede robusta ed esigente, quella forza dell'umiltà e della mitezza assieme ad un grande coraggio che hanno contraddistinto ogni passo della sua vita e del suo ministero e che possono venire solamente dallo stare con Dio, dallo stare alla luce della parola di Dio, dal salire continuamente la montagna dell'incontro con Lui per poi ridiscendere nella città degli uomini.
My wszyscy zrozumieliśmy, że to właśnie głęboka miłość, jaką Wasza Świątobliwość żywi wobec Boga oraz Kościoła, skłoniła Cię, Ojcze Święty, do podjęcia tego aktu, ujawniając tę czystość ducha, tę potężną i wymagającą wiarę, tę siłę pokory i łagodności połączone z ogromną odwagą, które to wyróżniały każdy Twój krok i Twoją posługę, a które mogą wynikać jedynie z przebywania z Bogiem, z przebywania w świetle Słowa Bożego, z ciągłego wspinania się na górę spotkania z Bogiem, by później stamtąd schodzić do miasta ludzi.
Santo Padre, pochi giorni fa con i seminaristi della sua diocesi di Roma, ella ci ha dato una speciale lezione.
Ojcze Święty, kilka dni temu w obecności seminarzystów z diecezji rzymskiej powiedziałeś, że będąc chrześcijanami wiemy, że przyszłość jest nasza,
Ha detto che essendo cristiani sappiamo che il futuro è nostro, ma il futuro è di Dio e che l'albero della Chiesa cresce sempre di nuovo.
że przyszłość jest Boża i że drzewo Kościoła stale na nowo wzrasta.
La Chiesa si rinnova sempre, rinasce sempre.
Kościół ciągle się odnawia, ciągle się odradza.
Servire la Chiesa nella ferma consapevolezza che non è nostra, ma di Dio, che non siamo noi a costruirla, ma è Lui.
Służyć Kościołowi z mocną świadomością, że On nie należy do nas, ale do Boga,
Poter dire noi con verità la parola evangelica, siamo servi inutili, abbiamo fatto quanto dovevamo fare, confidando totalmente nel Signore.
że to nie my Go budujemy, ale On, móc powiedzieć w prawdzie, słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać, mając całkowitą ufność w Bogu.
È un grande insegnamento che Ella, anche con questa sofferta decisione, dona non solo a noi, pastori della Chiesa, ma all'intero popolo di Dio.
Oto wspaniała nauka, jaką Wasza Świątobliwość, również poprzez tę decyzję zrodzoną z cierpienia, daje nie tylko nam, pasterzom Kościoła, lecz także całemu ludowi Bożemu.
L'Eucaristia è un rendere grazie a Dio. Questa sera noi vogliamo Ringraziare il Signore per il cammino che tutta la Chiesa ha fatto sotto la guida di Vostra Santità e vogliamo dirle dal più intimo del nostro cuore, con grande affetto, commozione e ammirazione.
Eucharystia jest dziękczynieniem składanym Bogu dzisiejszego wieczoru. Pragniemy podziękować Panu za drogę, jaką cały Kościół przebył pod przewodnictwem Waszej Świątobliwości.
Grazie per averci dato il luminoso esempio di semplice e umile lavoratore nella vigna del Signore.
I w głębi serca pragniemy powiedzieć Ci z ogromną miłością, wzruszeniem i podziwem.
Un lavoratore però che ha saputo in ogni momento realizzare ciò che è più importante, portare Dio agli uomini e portare gli uomini a Dio.
Dziękujemy za to, że dałeś nam światły przykład prostego i skromnego robotnika w winnicy Pana, robotnika, który jednak potrafi w każdej chwili wypełniać to, co najważniejsze, nieść Boga ludziom i ludzi do Boga przyprowadzać.
Grazie.
Dziękujemy, Ojcze Święty.